Ukochani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, drodzy małżonkowie, kochane rodziny. Dzisiaj jest w naszej parafii święto rodziny. Myślę, że panie i panowie zadbali o jakąś kolację tak na zakończenie. Dzisiaj jest uroczystość, nawet można łyka wina pociągnąć. No bo to święto rodziny, no nie? Pamiętacie ten czas? Ludzisków tyle. Sprawy takie i takie. Welon, suknia. No jeszcze to, jeszcze tamto. Mamusia biega, tatuś. Błogosławieństwo. A później gdzieś przy ołtarzu pańskim stanęliście i pamiętacie, coście mówili. Ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz to, że cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż i tak dalej, i tak dalej. Ja nie pamiętam, bo tak nie stawałem, ale wy. A potem każdy ma swoje wspomnienia. A potem Pan Jezus zaprowadził wasze dusze, tego my, my nie widzimy często, zaprowadził wasze dusze do takiego, do takiej pięknej przestrzeni. Ta przestrzeń nazy- nazywa się sakramentem małżeństwa. I mówi, patrzcie kochani, daję wam cztery ziarna. To to jest miłość. To to jest wierność. To uczciwość małżeńską, a to to jest to, że będziecie ze sobą do śmierci. Zasadźcie te ziarna na gruncie waszej duszy i uprawiajcie je codziennie, a one wydadzą piękne owoce, w których zawarte będzie lekarstwo na wszelkiego rodzaju truciznę, która zechce zniszczyć wasz związek małżeński. A potem wiadomo, miodowy miesiąc, zachwyt sobą, swoimi ciałami, yy, piękny czas, cudny. A potem co? Potem się zaczęło. Popatrzcie, Kiedy Józef spotkali się z Maryją, mieli podobną wizję swojego małżeństwa. Na pewno wiele razy o tej wizji, o tym obrazie przyszłego małżeństwa rozmawiali. Józef kochał ją na zabój. Ona też. I wystarczyło, że udała się do swojej ciotki na trzy miesiące i co? Wszystko się zawaliło. I miłość, i wierność, i uczciwość, i małżeństwo ich zawisło na włosku. Bracia i siostry, tak jest z każdym małżeństwem. I jeżeli Józef pozostałby tylko na tym, to tak w filmach dla dzieci jest, że przychodzi Józef, Maria przychodzi od Elżbiety i mówi: wiem, wiem, Maryjo, ja już wszystko wiem. Nie, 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 nie. Nic nie wiedział. Nic. Jest to nawet zapisane w Piśmie Świętym, że nic nie wiedział, bo to, co się w niej poczęło, było owiane tajemnicą. My to tak dzisiaj sobie wyobrażamy, o tak było, tak było, nie było. Wszystko się zawaliło wtedy. Mało tego, ona powinna, on powinien zgłosić do wspólnoty religijnej, że niestety ani go nie kochała, ani nie była wierna, ani uczciwa, a kara była jedna. Ukamienowanie. Jak mężczyzna tego nie zgłosił, to wtedy powinien zgłosić ktoś z rodziny. Tam był jeszcze jeden taki rodzaj śmierci. Wypicie trucizny. Dziecko i Maryja. Koniec. Takie są plany Boże. Ale ten mężczyzna tak ją kochał, że nie mógł tego zrobić. I wymyślił sobie genialny plan, aby ratować swoją żonę.
Powiedział sobie, że w nocy opuści ją potajemnie i wszystko będzie na niego. Ale ona przeżyje. Spakował się i chciał odejść. Dżentelmeni, to do was. Ile razy chciałeś odejść od swojej żony? I panie kochane, ile razy chciałaś odejść od swojego męża? To nic wstydliwego. To normalne. I wtedy, kiedy chciał odejść, to wtedy w nocy, we śnie, mamy cztery sny Józefa. One tłumaczą całą historię ich życia. W nocy we śnie przyszedł do niego posłaniec Boży. I co powiedział? Józefie, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Wtedy, kiedy chcecie odejść od rodziny, od małżonki, od dzieci, wtedy trzeba czekać, aż Bóg pośle swojego posłańca. Co zrobił Józef? Józef spokojnie położył, położył się spać. Rano się wykąpał, wyperfumował, kupił najlepsze whisky, jakie wtedy było dostępne, założył najlepszą koszulę i poszedł do Joachima i Anny. I mówi: zabieram waszą córkę. Od dzisiaj będzie moją żoną. Od dziś. Joachim mówi: no, twoja wola, jesteście narzeczonymi. Coś tam wypili. I Józef już przyprowadził Maryję do domu. Bracia i siostry, to jest pierwszy kryzys, który dotyka każdego małżeństwa. On uderza w miłość, uderza w wierność, uderza w uczciwość małżeńską i uderza w stałość. W stałość.
Pierwsze śliwki robaczywki. To małżeństwo przeżyło ten pierwszy kryzys. Jaki był drugi? Ano, drugi kryzys dotyczył ich dziecka. Dotyczył ich dziecka. Wyszło prawo. Zbrodnia, zbrodnicze prawo Heroda. Każde dziecko do dwóch lat ma zostać zabite. Drugi kryzys w małżeństwie dotyczy dzieci. Pamiętacie, panie, no nie? Moja królewna, mój ukochany synuś. A chłopina wraca z pracy utyrany, a ta tak się mizdrzy do tego dziecka. Taka szczęśliwa, taka po prostu cała w skowronkach. I już yy, nie ma tak, jak było, że czekała ciepła zupa. Była już przeziębiona. Owszem, mówiła, że dziecko płakało. I tu się zaczynają problemy. Ale też są problemy, które uderzają w nasze dzieci. Popatrzcie, bracia i siostry. Dzisiaj nie ma tutaj waszych dzieci. W niedzielę jeszcze ich trochę było. Nie ma tutaj młodych ludzi. I to jest potworny kryzys. Jak go rozwiązuje Józef? Ano Józef już nauczył się. Czeka na Bożego posłańca. I rzeczywiście zjawił się w nocy. On nie wiedział, że wyszło takie prawo. Zjawił się w nocy i mówi: Józefie, weź dziecię i twoją żonę, Maryję, i uchodź do Egiptu i pozostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dziecięcia, aby go zgładzić. Bracia i siostry, tutaj wielu mężczyzn, wielu ojców nie potrafi sprostać temu zadaniu, aby uchronić swoje dzieci przed nawałnicą zła. Jak myślicie, Józef zrobił tak samo? Wykąpał się, kupił whisky. Nie, nie, nie. Szybciutko się ubrał i mówi do Maryi: wstawaj, Maryjo, bierz Jezusa, uciekamy. Dokąd uciekli? Tam, gdzie nie docierało zbrodnicze prawo Heroda.
Uratowali swoje dziecko. Uratowali swoją rodzinę. Uratowali swój dom. Mężczyzna. Mężczyzna. Kiedy przychodzi trzeci kryzys na małżeństwo? Ano wtedy, kiedy przecież nie będziemy ciągle uciekać. Nie będziemy ciągle tylko budować fortec, żeby te nasze dzieci, broń Boże, nie daj Boże, nigdzie nie wyszły. Zabierzemy im komórki, wszystko im zabierzemy. Żeby zło ich nie dosięgło. I tak ich dosięgnie. I tak ich dosięgnie. Kiedy są w Egipcie, przychodzi znowu anioł i co mówi? Józefie, czas się wypełnił waszej tułaczki. Pięknie chroniłeś swojego dziecka, ale teraz weź dziecię i matkę i wróć na nowo w przestrzeń wiary, bo umarli już ci, którzy czyhali na dziecko. Siły ciemności nie będą do końca atakować naszej rodziny. I wtedy, kiedy mamy trochę spokoju, kiedy wróg się wycofa, to wtedy Józef co zrobił? Wstał, wziął dziecię i jego matkę i wrócił do ziemi Izraela. I to jest trzeci kryzys rodziny. Uderza on w wiarę. W wiarę małżonków, w wiarę dzieci i nasze domy stają się enklawami niewiary. Trzeba na nowo wtedy zbudować dom oparty na fundamencie wiary. I kiedy wrócili do Jerozolimy, to zobaczyli, że no nie jest tak łatwo, dlatego że w Judei panował wtedy Archelaos w miejsce swego ojca Heroda. I boi się Józef tam iść. I znowu otrzymuje nakaz od posłańca Boga, aby udał się w stronę Galilei i przybył do miasta zwanego Nazaret i tam osiadł. I to jest ten ostatni etap naszej walki o małżeństwo. Kiedy pomimo wieku, choroby, słabości trzeba po prostu stanąć przy sobie. Dzieci już wyfrunęły. Syndrom opuszczonego gniazda. I trzeba na nowo nauczyć się przytulać i być ze sobą, i kwiatka przynieść, panowie, i zupę ciepłą przygotować, panie. To takie ludzkie, nasze. Ale te cztery sny świętego Józefa, które są opisane w Piśmie Świętym, pokazują nam drogę, jak przetrwać każdy kryzys małżeństwa. Nigdy nie zapomnę, już kończę. Jak kiedyś yy, fruwał sobie taki klip. Taki stary baca yy, siedzi przy kapliczce i trzyma w ręce książeczkę. No, kto przyszedł? Jak zwykle, sługa pański. Do tej kapliczki, taki zdziwiony, pomodlił się jak zwykle szybko, bo sługa pański się modli szybko. Dlatego nieskutecznie. I właśnie w pewnym momencie zauważył tego bacę i mówi: baca, a co wy te, tu robicie? On mówi: jak to co? No modlę się. A o co się modlicie? A ten stary człowiek mówi tak: o miłość.